Mi się zepsuło. Plik mi się zbugował, kiedy montowałem i zniknął. Więc teraz zamierzam wam obwieścić, że rozpoczynamy kolejną serię na tym kanale. Pora na przygodę jeszcze nie skończyłem, ale myślę, że niedługo dobiegnie końca. I chcę tam po prostu zabić smoka i to będzie wszystko chyba. Dajcie znać, czy będziecie chcieli kontynuacji w komentarzach. A tutaj mamy pierwszy film z serwera, na którym będę grał razem z moim kolegą ADK Masterem. Nie będę go nagrywał, bo i on za bardzo nie może. O, w ogóle węgiel. Jak widzicie, mamy już jakieś itemy. Te itemy, przysięgam, zdobyłem samemu. Przysięgam, daję wam słowo na wszystko, że zdobyłem je samemu. Oj. O. Creeper mi zaraz zrobi plecy. Jak widzicie, jest to serwer hardcore. Co oznacza, że jak się zginie, to już nie będzie tak kolorowo, jak było na początku. I to tyle. To tyle, więcej nie chciałem wam mówić. Możecie sobie iść. Nie no, oczywiście żartuję. Idziemy szukać żelaza. Ciemno tu, nie mam Optifine'a, wiem. Ale cicho, proszę. Ja nie mogę mieć Optifine. Czy ja tu widziałem Ulricha von Wungelsteina? Chyba nie. Mam mało pochodni, ma... Jezu, jak się przestraszyłem. Jeszcze tu jest dziura, ale tam na dole nie ma nic. Taka dziura to jest warte naprawdę mało. Zobaczymy, czy wyjdę bez rozwalania bloków. Nie wyjdę. No przecież oczywiście, że nie wyjdę. O, arbuzy! Będę miał żarcie. I nie umrę z głodu na hardkorze. Dobry plan. Już trochę ich zebrałem. Przysięgam wam. I teraz trzeba będzie wybrać się gdzieś. Najwyżej mój kolega po prostu do mnie dołączy, bo to on musiał kończyć, a mi się akurat wtedy nagranie zbuntowało. Już stak arbuzów, a nawet stak 11. Bardzo fajnie, bardzo O, nawet będzie więcej, myślę. Tak, zdecydowanie będzie więcej. Stak. Pół staka ponad. Półtorej staka.
Nie ukryjesz się, arbuziku. Zapewne zapytacie, dlaczego skraftowałem żelazny kilof zamiast chociażby wiaderka. Nie mam zielonego pojęcia. Jeżeli chcecie wiedzieć, skąd mam diaksa, to na spawnie była mesa, o taka jak tutaj. I po prostu w skrzynce był diaks i refill. Ale refill... A nie, jednak... Tak, refila opędzlowałem. You got me running, I can't see your way. Only one way I can too fast again. Nie chce mi się kopać na messie. Messa. Essa, messa. O, haha. Andrzej, uważaj, bo nogi połamiesz. Prawie zginął. Prawie zginąłem. Ten dźwięk to był mój nos. Tak, jestem dalej trochę chory. Życzcie mi zdrowia w komentarzu, bardzo bym was o to prosił. I mam nadzieję, że docenicie, że pomimo, że jestem trochę chory nadal, <clears throat> to dalej to dla was nagrywam. O! O! D, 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 D! Złoci... No to niezły cave'or. Ale jakbym skoczył, to bym zginął. <laughs> 100%. 100% tak będzie. Ja nie trafię w tą wodę albo zrobię coś równie głupiego. Nie, nie ryzykuję. Tam jest pewnie mnóstwo mobów. Tylko tam wejdę, to... I po mnie. Cały czas mi się wydaje, że widzę Herobrine'a, ale... Po pierwsze, Herobrine jest tylko creepypastą, a po drugie to nie wiem co. Po drugie, może to będzie mój kolega, który po prostu sobie kupił multikonto i będzie mnie straszył. No ale nie mógłby być na Vanishu, bo nie ma operatora. Jak nikt. Coarse dirt. Siema. Niszczenie messy. Łopata wyrównuje teren. Dźwięk. Dźwięk dźwięczy. Kot mruczy.
Szkielet klekocze. O nie, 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 mnie tu nigdy nie było. O nie, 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 mnie tu nigdy nie było. Na, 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 na. Płyń, płyń, łódko, płyń, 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 płyń. Płyń, płyń, łódko, płyń, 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 płyń. Ej! Z mleczem. Mleczyk. Trzcina. Cukrowo. Nie, nie buguj się! Tylko mnie się tak buguje, jak wchodzę do łódki i z niej próbuję wyjść, że muszę rozwalić łódkę, bo mnie crashuje w jednym bloku. 20 trzciny na starcie powinno wystarczyć. Kaniono! Tam żelazo jest na 100% i tam chyba mogę wejść nawet. Sorry, jeżeli będziecie mieli ciemno, ja nie używam Fullbrighta. A Optifine'a nie umiem zainstalować na system Mac. Oj. O! Może i straciłem parę HP, ale przynajmniej mam żelazo. Dobry deal. I co, to tyle? To tyle? Naprawdę spodziewałem. Dla dwóch sztuk żelaza. Zlazłem tu na dół dla dwóch sztuk żelaza. Płakać mi się chce. Nie, płakać mi się chce. Mądry chińczyk. Ze mną jest Bekon King. Siema. Pieczony kurczakiem do łóżka. Black Mire, Kisiel. Dobra, lecimy, lecimy. Wziąłem. Robimy timelapse spłynięcia łódką.
Amestik. Mam parę celi, mianowicie zabić mojego kolegę, chociaż <laughs> hahaha. Nie, nieważne, to miało być na inną serię. Muszę mu zostawić pół HP choć raz. No i oczywiście pokonać Smokeła, jeżeli dożyje. I zrobić rzeczy, które każdy prawowity obywatel Rzeczpospolitej by zrobił. Jestem Green. Nauczyłem się gadać po polsku i teraz nagrywam w Polsce. Na polskich serwerach Aternos. Kurczak. Dobra, zjadłem kurczaka z KFC. Następny krok to zbudowanie farmy totemów, zdobycie milionowego levela, skraftowanie diamentowego końskiego armora, czegoś nie da się zrobić. Odpalenie game moda i wysadzenie serwera. Pściółko, zgubiłaś się może? Kruwa. Blackmailer, Kisiel, chodź tu. Nie wiem, dlaczego to powiedziałem. Kisiel, jeżeli to oglądasz, to przepraszam. Swoją drogą dziękuję za wbicie już chyba nawet 14 albo 13. Nie wiem ile. Dokładniej to chyba 13 jeszcze. Uuu, Swana. Sywanna. Może będzie village. Ja chcę village. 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 Albo village. Vinegar. Co? Nikt nic nie słyszy. A 4 skóry to dobry wynik. Wyleciało mi tyle z 2 krów. 5. Jeżeli ta dropnie skórę, to jestem najbardziej fartownym człowiekiem na świecie. No. No dobra, nie. Jednak nie cofam to, co powiedziałem. Szczęścia i skilla to ja mam tyle, co ziemniak IQ. I believe.
<gasps> Trzcina. I żelazem też. Patrzcie, to jest dream. Kurde, gówniana ta... Znaczy co? Patrzcie, można... To jest tip. Wejść sobie na łódkę i skop żelazo. O. Tylko nie wziąłeś pod uwagę tego, że to żelazo spadnie ci na dno morza. Tak też może się stać. Jesteśmy super eko. 1% naszego produktu składa się z papieru. No chodź tu, żelazo! Muszę po ciebie nurkować na dno oceanu, a ja nie chcę. Ja nie chciał, ja nie wiedział. A nie, ja chciał, ja wiedział, ja wszystko chciał. Ja chciałem dobrze. A ja chciałem źle. Tak, wiem, że jestem upośledzony. Nie trzeba mi przypominać. Wanna. Kogo to moje oczy widzą? Czyżby to nie był cave? Dobra, idziemy do cave'a. A swoją drogą, niedługo, albo na święta, w ogóle życzę wam wesołych świąt, ale na święta dostanę mikrofon do nagrywania. Nie będzie mnie już słychać jak... Jak co? Czekajcie, mam na kartce napisane. Nie będzie mnie słychać jak co? Jak... Good. A, nie, nie? A, no dobra, znowu coś pomyślę. Nieważne. Dawaj mi to żelazo. To żelazo jest moje. Jakbym spadł! Jakbym teraz spadł, to by był koniec. <laughs> O. Fajnie. Tu, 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 tu. Ja w ogóle teraz się skapnąłem, że mam jeden piec i to nie taki, jaki muszę mieć. Dlatego idziemy na ekspedycję ratunkową. Nie chce mi się kopać. Idziemy. Lecimy na Szczecin. Amestyt! Będziemy mieli pierwszy z challenge'ów zaliczony. Amestyta trzeba było znaleźć.
No nie. Biedny blok. RIP dżunglowe deski. W komentarzach. Ten, kto dotrwał, a ten, kto nie też. Ja tutaj chyba wykopię ten amestyt i to będzie wszystko na dzisiejszy odcinek. Bo nie chce mi się nic więcej robić. Uwaga, pierwszy z challenge oficjalnie zaliczony. Zdobycie amestytu. Może jeszcze tu chwilę się pokręcę i zaraz wyłączam nagrywanie, bo wołają mnie na obiad. Starzy wołają mnie na obiad. Nara. Żartowałem. Rób screena. Zapamięta ktoś z widzów kordy? Wyślijcie mi je najlepiej na czacie. Tam, na tym. Czy tylko ja nienawidzę, kiedy prosi się o coś widzów, a zapomina się, że widzowie nie mogą tego zrobić? Błagam, powiedzcie, że nie jestem jedyny. Swoją drogą napiszcie RIP dla mojego kota, który drugi kot nadepnął mu na nóż. I tamten kot już umiera. Dokładnie tak to jest. Kupujesz kota, albo bierzesz go z ulicy, albo cokolwiek z nim robisz, skądkolwiek go bierzesz, ze schroniska chociażby. Po czym po 2 dniach kot jest niezdatny do użytku, bo drugi kot mu obgryzł nogę. No tak to wygląda. Tak to w tych czasach wygląda. Nie to co za czasów moich rodziców. Nie. Jej, o Boże, ja pierniczę, zawał serca. W sensie może bym się jakoś uratował. Ale może nie. Amestytu mam. Mam amestytu, mam wszystko. A tu co jest? Jakieś coś. Czekajcie, nie, ja się nie powstrzymam. A, nie, nieważne, nieważne. Myślałem, że to jest... Ja pierniczę. To ja jestem upośledzony jednak. Ci goście mieli rację. Robię bazę tymczasową tylko po to, żeby przepalić żelazo. Dobry plan. Do drugiego pieca wkładamy resztę żelaza i krowiznę. Tutaj dzielimy na pół. Robimy papier, jakiego nie było. Skupiałem się przy tym. Coś tam, coś tam, jakoś tak to szło.
Pyk, czyli będzie 6. Ale ja to miałem wyliczone. Dobra, 3 żelaza, robimy wiadro. Będę się czuł bezpieczniej. Zachodziło słońce, a to oznaczało, że udało mi się przeżyć. Nie wiem, który jest dzień, bo mi się nie wyświetla, bo pewnie coś kliknąłem i spierniczyłem znowu. Kolejne 3 żelaza. Giga czad. Dobra, lecim na Szczecin. Albo i nie lecim. Da się zalać łóżko wodą? Nie da. Tu, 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 tu. Black Mailer Kisiel. Nie pamiętam, nie wiem, jak się wymawia twoją nazwę. Twoja taktyka sub za sub okazała się jak najbardziej trafiona, ponieważ dostałeś ode mnie subskrypcję. Żal mi się ciebie zrobiło, że masz 2000 coś tam filmów na kanale, a tylko 5, a tylko 4 suby, więc jestem piątą osobą, która cię zasubskrybowała. Pozdrawiam cię, jeżeli to oglądasz. Jeżeli nie, to i tak cię pozdrawiam. Dobra, mamy arbuziki, mamy owieczki, mamy drzewka, nie mamy wioski. Ja mam właśnie takiego... To jest moje szczęście do wiosek. Najprawdopodobniej jakbym sprawdził sobie na Chunkbase, gdzie jest najbliższa wioska, to by się wyświetliło, że 250 tysięcy klocków. Ogórasy! Siema! Siema koledzy! Siema! Dobra, ile on mi walnął? Umrę. Uciekaj stąd, uciekaj stąd! Jeden szkie... Nie, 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 bez... Nie, nie. Zawał serca. Przepraszam widzowie, ja muszę chwilę. Nie, nie. Wioska!
Nie wiem, co to był za dźwięk. Dobra, mamy miejsce na bazę. Chociaż w sumie spawn point i tak mi nic nie da, bo ewentualnie... Siano! Siemano, siano. A, dobra, nie będę wam przeszkadzał. Dobra, nie będę wam przeszkadzał. Co to jest za domek? Taki domek istnieje? No najwyraźniej tak, tu są schody. Co? A, bo to jest dom tego typa. Dobra, spoko. Świnia mam ci upolować? No chyba cię coś bo. Ewentualnie mogę ci te z farmy upolować. Koteł! Koteł, koteł. Nie, ja mam tylko pieczone. Ja chcę koteła, ja chcę koteła. To będzie tradycja do pierwszego odcinka na moim kanale. Jakby co, to zapraszam. Link znajdziecie, znaczy... Nie wiem, wyślę wam po prostu tytuł, bo nie chce mi się skopiować linków, wklejać link. Koteł, musisz się oswoić za... Pyk, pyk, pdrz. Trzecim. Dobra, upolujmy jeszcze tego salmona. Ha! No i świetnie. Smerfa z tym. Polujemy na koty. Znaczy, Boże, co ja powiedziałem? Co jest ze mną nie tak? Zbieramy koty. Jak maskotki. Zbieram kotki jak maskotki. Uwielbiam to osiągnięcie, bo trzeba oswoić koteły. Koteł! Koteł! Cik, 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 cik. Koteł! Jak się woła koteły w Minecraft? Koteł, proszę! No co za burak? Nie idź tam! Koteł! Tak, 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 tak. Chodź. Rybka! Rybka! Rybka, chodź! No nie, no nie wytrzymam! To jest gnojowa... No Boże! Nie, ja go nie dogonię, nie ma opcji. Ja musiałbym cały czas... Cześć. No czemu spierdzielasz? Stoję w miejscu! Ja szukam jakiegoś kota, który ma mózg. A nie tak jak to. Spierdziela, jak ty tu. Może go zajdę od boku? Aha! Mam cię! Jest! Mój własny koteł! Może jeszcze drugiego mi się uda upolować. Koteł! Gdzie jest drugi? Ja chcę dwa. Ja chcę dwa. Jest czarny. Koteł! Czarny koteł! Czarny koteł! Czarny koteł, chodź tu! Chodź, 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 chodź.
Chodź, koteł! No koteł! Proszę cię! No nie, ja nie wytrzymam z tymi kotami. Chodź tu, chodź tu. No nie, no nawet ja pierdzielę. Może to będzie emeraldzik. Panie wieśniako. O, chlebeł. Uuu, kartofle. Uuu, jabłko. I mleczyk. Dobra, zaklepuję ten dom. Był tu mleczyk, to ten dom jest mój. Jak chcecie, to mogę wam też kiedyś nagrać poradnik jakiś do farm. Na moim świecie, z którego nie zamierzam nagrywać. Zrobiłem sobie już parę farm, więc będę mógł dla was udostępnić ten poradnik. Panie! Panie kochany, niesympatyczny, proszę zdechnąć i się nie zbliżać do moich itemów. No ile on ma HP na tym gównie? Cześć, koteł. Chodź, koteł. Mam dość villagerów. To jest najbardziej upierdliwy mob, jaki istnieje. Nienawidzę ich. Nienawidzę. Pyk. Robimy sobie tutaj nieskończone źródełko. Czemu ja przekopuję działkę wiadrem? Co poszło nie tak? A oto mlecz. Mlecz jest bezużyteczny, ale piękny. Uuu, chlebeł. Uuu, książka. Uuu. To tam był mak. Nie pytajcie. Błagam, nie pytajcie. Na, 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 na. Na, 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 na. Siema. Nara. Mnie tu nie było, jak coś. Zbychu! Siema, mordo, piątka! O nie, nie mam bloków na pasku. O nie! Zbyszek się zawiesił. Jak dobrze. Ja już miałem płakać. Ewentualnie mógłby mnie mój kolega zespawnować, ale nie, ja bym go o to chyba nie prosił. Tu, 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 It's prank, bro. Oj. Problemy techniczne małe. Wielki, mały problem techniczny. Jest wielki albo mały. Problem techniczny. Zamów już dziś w playerze. Mysterious Mystery. Albo się A, to przepaliło się już. To fajnie. I teraz robimy sobie żelazną klatę. To miasto potrzebuje żelaznej klaty. I lepszego kilofa. Po co ja zrobiłem tą klatę, tak szczerze? Przecież i tak to... Ja nie wierzę. Chłop, kiedy jest pod... Nie, nie, no nie, no nie. Ja to muszę teraz całe okorować. A no to mi cała kamienna siekiera pójdzie. Bo będzie to po prostu brzydko wyglądać. A ja chcę mieć ładną chatę póki co. Nawet jeżeli to chata tymczasowa i później zamierzam wybudować coś o wiele więcej. Nie poszła cała siekiera. No to na tym koniu ją rozwalę. Adzia! I co? Ile mam żyć? Jezus, 3 życia. Rzucam toporem. Raz, dwa. A. Kurczak. Siema. Na, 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 na. W dzisiejszym odcinku znaleźliśmy bazę tymczasową koteła. Koteł! Koteł! Zobaczymy, czy da mi jakiś prezent rano. Kurde. No dobra, koteł. To usiądź sobie. A my kończymy pierwszy odcinek naszych przygód na świecie hardcore, ale na pewno nie jest to... Zresztą jest taki krótki, dlatego że planuję też wrzucić dzisiaj jeszcze odcinek z Pora na przygodę. Ale nie jestem pewien, czy się wyrobię. Nie przedłużając, nara!